Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam na poranną analizę na kanale Finmex. Dzisiaj, jak możecie się domyślić, głównym tematem naszego posiedzenia będzie omówienie Rezerwy Federalnej oraz decyzji, jaką podejmie o godzinie dwudziestej. O dwudziestej trzydzieści czeka nas konferencja prasowa Fedu, gdzie Powell wytłumaczy, dlaczego podjęto taką, a nie inną decyzję. Mogę wręcz powiedzieć, że tradycją swego rodzaju jest, że na konferencji mamy trochę inne ruchy niż na decyzji, dlatego my omówimy sobie samą decyzję, ale weźmiemy też pod uwagę to, czego możemy się dowiedzieć podczas konferencji i jak to może zmienić rynek, jak to może wpłynąć na rynki. Zacznijmy sobie może od już wydarzeń, które się dzisiaj rano odbyły. Mieliśmy publikację inflacji z Wielkiej Brytanii i tutaj zaskoczenie trochę lepsze z racji tego, że ta inflacja wyszła trochę lepsza od oczekiwań, czyli poziom tam dziesięć przecinek siedem jest poziomem aktualnym, prognozowano dziesięć przecinek dziewięć, natomiast poprzedni odczyt uplasował się na poziomie jedenaście przecinek jeden, także U K dołącza do krajów, w których faktycznie te listopadowe odczyty wyszły zdecydowanie lepsze. Mamy tutaj ten U K C P I na wykresie, natomiast nie będziemy tego szczególnie omawiać. Można powiedzieć, że to jest ten jeden puzzle, który dołącza do <clears throat> całego, do całego kompletu tego, co będziemy sobie omawiali. No dobra, może jeszcze włączę przy okazji MetaTradera, żeby on tutaj był, natomiast my wrócimy do omówienia sobie samego posiedzenia, bo mamy trochę do pogadania. Natomiast te wykresy, które są za mną, ja Wam za chwilę pokażę. Zacznijmy może od tej środkowej strefy, czyli jaki jest oczek-, jaka jest oczekiwana podwyżka na posiedzenie fedowskie. Oczekiwaną podwyżką względem rynku, którą będziecie mieli tutaj dokładnie za mną, ja się może przesunę trochę, to jest dokładniej ten kawałek, to jest pięćdziesiąt punktów bazowych. Na ten moment siedemdziesiąt siedem procent rynku na kontraktach na stopę procentową Fedu wycenia ruch rezerwy federalnej o pięćdziesiąt punktów bazowych. Można powiedzieć, że myślę, że to, to hasło przewodnie jest najlepszym odniesieniem do tego, co dzisiaj zobaczymy, że rezerwa jest trochę między młotem a kowadłem. Zawsze myślałam, że to listopadowe posiedzenie bądź pierwsze posiedzenie będzie jednym z najcięższych, jeżeli chodzi o podjęcie decyzji w sprawie stóp procentowych, że to będzie coś, że powiem, o wow, nie spodziewaliśmy się tego. Natomiast te posiedzenie ostatnie obecnie wydaje się być takim, powiedziałabym, najmniej wygodnym dla rezerwy. Zawsze takie przejścia polityki monetarnej, gdzie musimy przejść z luźnej polityki na ciaśniejszą oraz z ciaśniejszej na luźniejszą, czyli to, co się w sumie, to, czego oczekuje rynek i to, co się w sumie może stać w najbliższym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim, to są zwykle właśnie takie momenty najcięższych posiedzeń, z racji tego, że trzeba dobrze ocenić stan gospodarczy i nie zrobić czegoś za wcześnie bądź też za późno. Reakcja na inflację, jak wiemy, była bardzo spóźniona. U większości banków centralnych, tutaj Europejski Bank Centralny przoduje wśród spóźnialskich. Natomiast teraz wiele się rozchodzi o to, czy to jest dobry moment, ten grudniowy, do tego, by w pewien sposób uciąć dalszy temat podwyżek. Powiem tylko tak wyprzedzająco, nie wydaje mi się, żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim nie widzieli podwyżki. Pamiętajmy, że target docelowy dla Rezerwy Federalnej to jest dalej gdzieś w okolicach pięciu procent. Jeżeli ta podwyżka przyniesie nam spodziewane pięćdziesiąt punktów bazowych, to jeszcze mamy pięćdziesiąt punktów do tego, by sięg-, sięgnąć poziomu pięciu procent. Co może się stać w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak spojrzymy sobie na wszystkie target rate'y na najbliższy rok, to takie najśmielsze oczekiwania względem jakichkolwiek manewrów na stopach, mam na myśli zniesienie ich trochę do dołu, to jest dopiero trzeci kwartał. Także zapowiada się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci raczej rokiem siedzenia na stopach procentowych. Spójrzmy sobie jeszcze na ten lewy górny róg, czyli całą statystykę podwyżek. Od marca, słuchajcie, stopy podniesiono o trzysta siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, czyli trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, moglibyśmy to przełożyć na procenty. Natomiast cztery, aż cztery, podkreślam, dlatego to jest tak podkreślone, ostatnie posiedzenia przyniosły ruch o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Ciężko zatem oceniać, że gdy bankierzy mówią o tym, bankierzy oczywiście fedowcy, fedowscy, że już trzeba trochę zdjąć tą nogę z hamulca, że już widać spowolnienie, że widać, że rynek konsumenta radzi sobie trochę gorzej ze względu na, na to spowolnienie, ze względu na tą recesję, już płace wchodzą w ten, znaczy weszły już dawno, natomiast wchodzą coraz głębiej na ujemne poziomy, inflacja trochę spada, więc to jest już ten moment, gdzie można się pokusić o mniejsze podwyżki. I tak jak podkreślam, aż cztery ostatnie posiedzenia przyniosły ruchu o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, zatem ciężko jest się dziwić w pewien sposób, że rynek nie wycenia takiego ruchu na tą, na tą chwilę. Raczej wycenia go tam w dwudziestu kilku procentach, czyli całkiem niedużo. Czym może Fed nas zaskoczyć? Może zaskoczyć dwoma scenariuszami. Albo podwyżką o dwadzieścia pięć punktów bazowych, co było totalnie gołębim nastawieniem i raczej in minus dla dolara, ale bardzo pozytywnie dla indeksów. Natomiast siedemdziesiąt pięć punktów bazowych jako piąta ogromna podwyżka w tym roku dałaby bardzo jastrzębiego kopa jeszcze dla dolara. Co jest ciekawe, zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie inflację bazową, ten ostatni odczyt inflacji bazowej, to jest ta niebieska linia oraz czarną linię, czarna to są stopy procentowe w rezerwie federalnej. Zobaczcie, że zetknęliśmy się w tym takim punkcie zwrotnym, gdzie realna stopa procentowa, mówię tutaj z uwzględnieniem najnowszych danych o inflacji, inflacji bazowej, nie konsumenckiej, może w niedługim czasie wkroczyć na bardziej dodatnie poziomy. Jeżeli chodzi oczywiście o tą inflację konsumencką, to dalej jesteśmy srogo na minusie. Natomiast jest to ten moment przełomowy, gdzie być może Fed, mm, zawróci w kierunku mniejszego zacieśniania tego mniejszego zła, a być może i w ogóle braku podwyżek w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Co do tego posiedzenia, intuicja raczej podpowiada mi, że to będzie pięćdziesiąt punktów bazowych, bo sporo argumentów przemawia za tym, że za mała ta podwyżka być nie może. Braku podwyżki też raczej nie zakładamy, bo myślę, że Fed sygnalizowałby to dużo wcześniej, a siedemdziesiąt pięć gdzieś z tyłu zostaje, no ale aż cztery posiedzenia z taką ogromną podwyżką, no dają mierne szanse i prawdopodobieństwo na to, że jednak będzie większa. Jak będzie? Super właśnie dla rynku dolarowego, mniej super dla rynku akcyjnego, który ostatnio jest bardzo silnie, słuchajcie, napompowany. No dobra, powiedzmy, o co chodzi z tym młotem, o co chodzi z tym kowadłem. Bankierzy sygnalizują nam gołębi zwrot, czyli sygnalizują nam wprost, że mniejsze indywidualne kroki, czyli mniejsze podwyżki na najbliższych posiedzeniach mają i tak doprowadzić do tego celu, celu stopy końcowej w okolicach pięciu procent. I to, co jest ważne, sygnalizowali oni przez większość, no myślę, że listopada, taki ruch na stopach, że jednak mamy spowolnienie, te P M I wyszły gorsze, rynek pracy też jest średnio ciekawy, że jednak przyda się teraz mniejsza podwyżka, bądź też mniejsza decyzja ze strony Fedu. I to było kilku bankierów, którzy podkreślali, podkreślali ten element, że możemy zacieśnić mniej, dlatego też zakładam, że w jakimkolwiek głosowaniu te głosy jednak będą bardzo istotne. I to przemawia za mniejszą podwyżką pięćdziesięciu punktów bazowych, za tą bardziej, powiedziałabym, oczekiwaną. Rynek pracy. Jak spojrzymy sobie na A D P, jak spojrzymy na bezrobocie, jak spojrzymy na nowe deklaracje o bezrobocie oraz zasiłki dla bezrobotnych, to wszystko sugeruje większą stagnację na rynku pracy. Nie jest źle, bo dalej N F P wyszło dobre, jolcy wyszły niezłe. Dalej utrzymuje się no, to na całkiem ciekawym poziomie, natomiast widać, że jest gorzej. Nie jakoś bardzo, ale rynek pracy również zaczyna wchodzić, e, powoli w to spowolnienie. No i koniunktura. E, poprawiły nam się oczekiwania inflacyjne. Mamy najlepsze oczekiwania inflacyjne, jak się omawialiśmy wczoraj, e, praktycznie od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mm, inflacyjne, dobrze, nastroje biznesowe, mm, optymizm konsumentów również się trochę poprawił, no i P M I przez ostatni czas i dla budownictwa, i dla usług. Mm, I słuchajcie, mm, dlaczego tam jeszcze dla przemysłu pokazywały większą stagnację. Już tutaj pomijam ten element drugiego spadku inflacji w tym roku, który już napędził rynki myślą do tego, że już będzie tylko i wyłącznie lepiej. Natomiast takim red flagiem, który dam na sam koniec, który może się opowiadać jednak za przyciśnięciem Fedu w aspekcie tej podwyżki, są same rentowności. Zawsze, słuchajcie, jak analizujemy sobie na porannej analizie sentyment giełdowy, patrzymy na indeks strachu i chciwości, patrzymy później na rentowności dziesięcioletnich obligacji amerykańskich, to tak te same rentowności zrobiły taką ciekawą kompilację z dolarem. Mianowicie, zobaczcie, że przy ostatnich spadkach rentowności, to co się działo, tak? Czyli kupowaniu obligacji, bo jeżeli rentowności nam spadają, cena obligacji rośnie. Są to ujemnie skorelowane ze sobą aktywa, czyli jeżeli jedno rośnie, drugie spada. Gdyby były dodatnio, było, byłoby tak samo, czyli jeżeli jedno rośnie, to i drugie rośnie. Bardzo dobry przykład euro dolara i funta do dolara. Natomiast wracając do meritum, rentowności spadające mówią nam o tym, że toczą się zakupy obligacji. Zobaczcie, że w ostatnim czasie, jeżeli spojrzymy sobie na rentowności, a my sobie spojrzymy, za chwilę Wam przesunę, bo mamy tutaj za plecami. Zobaczcie, że w ostatnim czasie, nawet po wczoraj, tak, ten ruch na rentownościach był olbrzymi na inflacji, stąd też taki wyskok, że rentowności w ostatnim czasie nam spadały, co sugerowałoby zakupy obligacji przez większość inwestorów. Skoro inwestorzy kupują obligacje, no to wyceniają, że raczej kupon, czyli oprocentowanie tego kuponu nie wzrośnie w najbliższym czasie i to jest najlepszy moment do kupna, bo stopy są na jakichś maksymalnych swoich poziomach. Zatem powinniśmy obserwować ruchy także trochę w dolara. Natomiast my tych ruchów nie widzieliśmy, no bo za co kupić amerykańskie obligacje? No nie za euro, tak? Czy nie za franki szwajcarskie, tylko za dolary. I mieliśmy taki bardzo ciekawy przykład w ostatnim czasie, myślę, że miesiącu, takiego pewnego zwrotu, jeżeli chodzi o warunki kredytowe. Mianowicie słabo nam dolar, mieliśmy spadek rentowności i plus zawęziły się spready, no bo rentowności generują nam spready, jeżeli porównamy jedne rentowności do drugich, to wychodzi nam jakaś pewna różnica. Natomiast tutaj nie wnikając, zawęziły się, słuchajcie, spready kredytowe. Co to znaczy? To znaczy jeden taki bardzo ciekawy element, który aż podkreślam, czyli luźniejsze warunki kredytu. I uwaga, skoro rezerwa federalna patrzy na inflację bazową, czyli taką inflację, którą jest w stanie powstrzymać i złagodzić poprzez właśnie wyższe stopy procentowe, zacieśnienie tej <coughs> przepraszam, polityki kredytowej, idąc dalej, napędzenie do oszczędzania, a nie do kredytowania, podniesienie tych wszystkich progów, gdzie faktycznie ta zdolność kredytowa jest dużo mniejsza, no bo stopy procentowe są wysokie, więc nie jesteśmy w stanie spłacić jakiejś tam części kapitału i zaciągnąć takich i takich zadłużeń. Więc teraz rentowności, dolar i spready kredytowe zrobiły takiego psikusa w postaci bardzo, no w ostatnim czasie luźnych warunków kredytowych, do czego rezerwa raczej doprowadzać nie będzie chciała, bo to jest ten element, nad którym ona właśnie panuje. Więc jeżeli nie panuje nad inflacją żywności, nie panuje nad inflacją paliwa i to wszystko się znajduje w inflacji konsumenckiej, na którą nie patrzy podejmując decyzję, patrzy na inflację bazową, no to to może być również naprawdę szalenie ważny argument do tego, by twierdzić, że te stopy procentowe wzrosną o pięćdziesiąt punktów bazowych. Jeżeli tak się stanie, no to to euro przynajmniej do dolara, będzie raczej balansować w najbliższym czasie gdzieś tam w okolicach jeden przecinek zero pięć. Raczej po rentownościach też spodziewamy się ruchów w okolicach trzy i pół, czyli takich w sumie jakie mamy dotychczas. Więc tak to wszystko wygląda. Są argumenty, które mówią o tym, że trzeba podwyższać, natomiast jest bardzo wiele sygnałów do tego, by podnosić zdecydowanie mniej. Tak jak Wam powiedziałam, konferencja konferencją, stopy procentowe stopami procentowymi. Wiele będzie się rozchodziło o to, co tak naprawdę powie Powell, bo jeżeli stopy procentowe wzrosłyby o pięćdziesiąt punktów bazowych i rynek załóżmy wyskoczyłby w stronę dolarową, a później mamy takie, taki typowy scenariusz z Europejskiego Banku Centralnego, gdzie wychodzi szef Banku Centralnego i zaczyna mówić o gołębim zwrocie, no to faktycznie, słuchajcie, to co powie Powell będzie najistotniejsze, co on zasygnalizuje. Jeżeli będzie to takie unikanie tematu, jak to miało miejsce na ostatnich konferencjach, gdzie były podnoszone o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych stopy procentowe i było takie, no nic się tam nie zmieniło, trzeba walczyć z inflacją, takie oczywistości, takie błahe jakieś trywialne stwierdzenia, no to raczej te rynki będą to odbierać jako pewne niezdecydowanie. Natomiast oczekuje się i wydaje mi się, że te oczekiwania są bardzo wysoko napompowane, wobec tego jednak, że Powell zasygnalizuje delikatny zwrot w polityce monetarnej, mówiąc o tym, że no dobra, mamy podwyżkę, ale na horyzoncie jednak jest jakaś wizja tej rekalibracji. No kiedyś te stopy procentowe trzeba będzie opuścić albo przestać podwyższać. Pytanie kiedy, na to pytanie Wam nie odpowiem. Są prognozy, no ale widzicie, prognozowały, prognozowali też spadek inflacji na wakacjach i inne takie głupoty, a jednak do tego nie doszło. No dobra, zerknijmy w kalendarz. Inflacja z Wielkiej Brytanii, z U K mamy już za sobą. Zobaczcie, że w sumie większość inflacji pospadała, zarówno bazowa do poziomu sześć przecinek trzy wobec oczekiwanego nawet wzrostu. Jedyne, co nam w sumie urosło, to indeks cen detalicznych w ujęciu rocznym. Był prognozowany trzynaście i dziewięć, czternaście, ale jest mniejszy od poprzedniego. W ciągu dnia produkcja przemysłowa o godzinie jedenastej ze strefy euro. Warto na to zwrócić uwagę. Tu raczej oczekuje się w wyniku takiej stagnacji pokazania, że faktycznie dane pokazują tu w ujęciu miesięcznym, w rocznym również ma spaść, większą stagnację w przemyśle. No i co my dalej mamy? No, przede wszystkim chyba jakoś ten indeks cen zakupów nieszczególnie do mnie przemawia, bo niewielkie są ruchy podczas jego publikacji, natomiast już zdecydowanie większe przy wskaźniku cen eksportowych, importowych, godzina czternasta trzydzieści. Można na to zerknąć, trochę tej zmienności więcej będzie. Dalej raport Agencji Energetycznej dotyczący zapasów ropy naftowej, benzyny, więc warto na to spojrzeć. No i godzina dwudziesta, ta najważniejsza, słuchajcie, godzina decyzja w sprawie stóp procentowych fedowskich i dwudziesta trzydzieści konferencja Fedu. Zobaczcie, że w sumie nawet spójne z tym, co sobie mówiliśmy, są wszystkie konsensusy rynkowe oraz prognozy, zakładają ruch o pięćdziesiąt punktów bazowych. Także Robi się całkiem, całkiem ciekawie na tym Fedzie. Wczoraj, słuchajcie, jeżeli chodzi o indeks strachu i chciwości, wskoczyliśmy na poziom sześćdziesiąt jeden, czyli całkiem solidne, sugerujące jednak, że rynek pozycjonuje się trochę bardziej agresywnie. Pomimo tego wyskoku inflacji, wczorajszego wyskoku inflacji, czy my tu coś ciekawego mamy? Na razie nie. Pomimo wczorajszego, słuchajcie, wyskoku inflacji, rynki później trochę to ściągnęły. Dlaczego trochę to ściągnęły? Dlaczego w ogóle ściągnęły ten ruch? No między innymi dlatego, że przed Fedem zawsze tak jest. Wiem, że to jest idiotyczne tłumaczenie, że zawsze tak jest przed Fedem, ale jeżeli mamy jakieś bardzo ważne rynkowo wydarzenie, tak jak właśnie posiedzenie, wcześniej mamy publikację inflacji, która jest bardzo ważna, bo to ona mówi, pod co bardziej rynki się ukierunkują, no to tak ostrożnie będziemy trzymać zapewne ten ruch konsolidacyjny praktycznie do Fedu. Co często obserwujemy na przykład na rynkach, to takie wstępne zejście, cofnięcie, oczekiwanie na decyzję i dopiero wystrzał do góry. Także równie dobrze taki scenariusz może rozgrywać się przez cały dzień, choć mamy trochę danych i te rynki powinny wyglądać trochę inaczej. Wczoraj, słuchajcie, na Telegramie analizowaliśmy sobie przykład eurodolca. Ja może pokażę. Był to przykład z samego rana. Łapaliśmy te strefy popytowe na eurodolarze, które doprowadziły później do wybicia. Co jest bardzo ciekawe, na tych strefach popytowych zaraz za nimi leżą kolejne, które dzisiaj mogą być bardzo głęboko zretestowane, bo ten wystrzał był solidny. I zobaczcie, jak to wygląda przed danymi ważnymi. To łapaliśmy o godzinie około ósmej, no ósmej, tam ósmej pięćdziesiąt, już nie pamiętam dokładnie, która była może i wcześniej. Następnie to była godzina mniej więcej jeszcze przed publikacją inflacji. My swój target, czyli take profit, założyliśmy na czerwonej linii. No i po publikacji inflacji cyk, prawie dwa razy target został zrobiony, choć mi się wszystkie take profity pozamykały w tym miejscu. Natomiast zobaczcie, że rynek potrafi naprawdę długo mielić, długo akumulować popyt czy też podaż, w zależności od strefy, do wybicia. No tu akurat wyjątkowe wybicie, bo na danych także akumulacji tych stref było zdecydowanie więcej, natomiast bardzo podobnie to wszystko może się rozegrać także dzisiaj. Także patrząc sobie w kierunku walut, co my takiego ciekawego widzimy? Zarówno funt i euro wyglądają bardzo podobnie. Strefy popytowe, czy tu jakiekolwiek występują, no na upartego, słuchajcie, moglibyśmy się pokusić o tą strefę, tak? O tą strefę na świecy, która wybiła nam w pewien sposób dołek, natomiast zobaczcie, że taka <laughs> faktyczna pierwsza strefa popytowa leży dopiero tutaj, bardzo głęboko, czyli ten pullback to musiało być cofnięcie całej świecy, dlatego bardziej jestem skłonna uwierzyć, że gdzieś tu po drodze wyklaruje nam się jakaś nowa strefa popytowa. Strefa podaży no de facto jest tutaj u góry, mówimy o tej świecy potwierdzonej płynnością, natomiast czy my szukamy stref podaży przy takim, przy takim rynku? No moglibyśmy szukać, bo one i tak zostaną odreagowane, to co na przykład teraz się dzieje. I pytanie, czy ten ruch, który tu się tworzy, wyklaruje nam nową strefę, czy jednak nie przebije tej świecy. Ja może tą strefę zaznaczę.
Żeby było widać, o którą mi chodzi dokładniej. O Jezu, jaki kolor. No nic, <laughs> dokładniej chodzi mi o tą strefę popytową, gdzie wykres, zobaczcie, mieli te zlecenia. To nie jest tak, że tam przybiliśmy, wróciliśmy, przybiliśmy, wróciliśmy. Tutaj widać, że jest jakiś popyt, są jacyś kupujący, którzy cały czas starają się utrzymać ten kurs do góry. Jeżeli tu się to uda i ta strefa nie zostanie wybita, no to raczej ten ruch powinien być kierunkowo do góry z docelowym take profitem bardzo wąskim. Natomiast tak czy inaczej jest to takie miejsce wybicia ze struktury, choć tej struktury jeszcze nie mamy potwierdzonej docelowo tutaj. Co mam na myśli potwierdzoną strukturę? Mam na myśli taką, gdzie, słuchajcie, doszło do wybicia tego szybkiego dołka, czyli dokładniej wybicia tego miejsca, retestu i powrotu. Czyli wybijamy sobie szybki dołek, łapiemy płynność i wracamy do ruchu wzrostowego. Jeżeli nie mamy takiego wybicia, zakładamy, że jeszcze ten szczyt nie został osiągnięty, zatem teraz rynek trochę się mieli i testuje jakieś swoje ograniczenia. Wezmę może Epic Pena, bo jak tak mówię, to, to <laughs> część osób pewnie wie, bo obserwuje dłuższy czas, w jaki sposób to rozgrywamy, natomiast mamy ten ruch, mamy wybicie szybkiego dołka, no i tu coś się dzieje. Jeżeli ten szybki dołek zostanie wybity, zostanie złapana jakaś płynność i mamy jazdę, no to zakładamy, że tak, to jest szczyt i tu możemy, mogą leżeć take profity. Natomiast jeżeli jeszcze takiego retestu nie mamy, czyli mamy jazdę do góry, szybki dołek oraz jakąś mielonkę, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak rynek wybije, to on jeszcze nie wybił tego ostatecznego szczytu, do którego dąży. Także tutaj warto obserwować, bo jeżeli nie dojdzie do wybicia tej ceny, złapania płynności trochę niżej, no to jesteśmy dalej w, podczas wybijania szczytu, czyli tak na dobrą sprawę budowania się jeszcze tej, tej jednej nogi, tej pierwszej nogi trendu prowzrostowego po wczorajszych danych. No dobrze, spójrzmy sobie może jeszcze szybkim rzutem oka na funta, bo funt powinien być trochę wspierany przez te dane inflacyjne, ale zobaczcie, że jakiejś wielkiej reakcji nie ma. Tutaj strefa popytowa troszeczkę węższa, taka troszeczkę dziwniejsza, dokładniej na tej świecy akumulacja była, trochę szpulek tych malutkich świec, które sugerują, sugerują pewne wytracenie impetu, no dokładniej tego no docelowo impetu prospadkowego. No ale na razie zobaczcie, że również jest srogi test. Czym się tylko różni eurodolar od funta? Tutaj test strefy jest w środku strefy, natomiast zobaczcie, że na eurodolarze ten test mieliśmy powyżej tej strefy, czyli cały czas próba utrzymania popytu troszeczkę powyżej, powyżej tej linii. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak nagrywałam ten odcinek o czym? O strefach popytu podaży, drugiej, to mówiłam, o Jezu, zanim my dojdziemy do poziomu zero przecinek siedem tam z groszami, czyli tego, to jeszcze trochę minie. My nagrywaliśmy, gdzie my nagrywaliśmy? Chyba gdzieś tutaj, w okolicach jeden z groszami. O, to jeszcze minie. Zobaczcie, że w sumie nie minęło jakoś dużo, bo minęło może z dwa trzy tygodnie i mamy osiągnięte te targety. Także ciekawie sytuacja na tą chwilę rozgrywa się właśnie w parach dolarowych. Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Na funcie taka pierwsza strefa popytowa, która nam się utworzyła i wyklarowała, to jest ta strefa, zobaczcie, od której mieliśmy ten ruch prowzrostowy. To jest dokładnie ten moment. Szybki dołek leży mniej więcej w tym miejscu, czyli w sumie w miejscu tak na dobrą sprawę retestu. Jakaś strefa podażowa, mamy, mamy ją tutaj potwierdzoną płynnościowo tym knotem. Zobaczcie, że już jakiś pierwszy retest był tej strefy, także drugie podejście powinno być trochę, trochę gdzieś tam docelowo lżejsze. Natomiast waluty antypodów radzą sobie zdecydowanie lepiej. Zarówno Australijczyk, no Nowozelandczyk bardziej miernie. No tutaj strefy popytowe również dosyć, dosyć głęboko, praktycznie na całym wypompowaniu tego ruchu. Złoto, srebro, no nie spojrzeliśmy na futuresy, może jeszcze sobie spojrzymy. Na razie również prospadkowo cofnięcie spore jest. Bitcoin, słuchajcie, pomimo tego, że mieliśmy największe odpływy praktycznie z giełdy Binance, chyba nawet rekordowe wczoraj, radzi sobie całkiem nieźle. On pokazuje, że jednak jest duży apetyt na aktywa typu risk on. Mniej więcej po osiemnaście tysięcy wybił swoje, swoje te kilkudniowe A T H i trzyma się w okolicach siedemnastu tysięcy ośmiuset, co sugeruje, że być może ta akumulacja kapitału bardziej ryzykownego jeszcze na rynkach się dzieje. Jeny radzą sobie miernie i chyba najbardziej, znaczy miernie, funty radzą sobie na razie miernie w stosunku do jena, jen i euro najlepiej na ten moment. No i co jeszcze? Zerkniemy sobie na indeksy. Indeksy również trochę korygują wczorajsze ruchy. Można powiedzieć, że w ogóle, że na indeksach te ruchy inflacyjne zostały, zobaczcie, praktycznie w jakichś siedemdziesięciu procentach wymazane, więc tutaj rynek czatuje na płynność, żeby złapać płynność i być może ruszyć sobie dalej do góry. Taka krótkoterminowa płynność leży mniej więcej na tej świecy, w tym miejscu oraz tutaj. Tylko ta płynność krótkoterminowa z tej świecy, no nie została łapnięta. Myślałam, że została łapnięta tutaj. Analizujemy akurat DAX-a, także jeszcze ta płynność może być trochę pochwycona i dopiero wówczas zobaczymy ten solidniejszy ruch. Czy my oglądaliśmy futuresy? Oczywiście, że nie oglądaliśmy, więc szybki tylko rzut oka na futuresy. No na razie widzimy bez większych zmian. No, tylko po to, żeby upewnić się, że wszystko sobie omówiliśmy. Także dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Postaram się wrzucić mniej więcej taką notkę prasową z tego Fedu, żeby wiedzieć, kto co tam mówił. Polecam jednak oglądać, bo zobaczycie, jak fajne są, o ile jeszcze nie oglądaliście, takie relacje bezpośrednie, gdzie obserwujemy rynek i obserwujemy słowa, które które, słuchajcie, za chwilę się pojawiają, wymawiane przez Powella. Także dzięki Wam serdeczne za dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia, do usłyszenia.